Cześć. Dzisiaj robię odcinek testowy, bo w całości bez muzyki. Jestem ciekawa, czy odsłuch będzie dla Was bardziej przyjemny, czy tego tła muzycznego będzie Wam jednak brakować. Także gorąca prośba do Was, żebyście dali mi znać w komentarzach, jaki odsłuch preferujecie. Nagrywam też dzisiaj w całkiem innym miejscu i jeśli chodzi o nagrywanie, to warunki nie są zbytnio sprzyjające, także jeśli będziecie słyszeć na nagraniu jakieś dziwne dźwięki albo dźwięki zwierząt, jakieś szczekanie psa albo ptaki, najmocniej Was za to przepraszam. Postaram się jak najbardziej wyciszyć to i odszumić na nagraniu, ale zapewne coś jednak zostanie. A jeśli chodzi o sam dzisiejszy odcinek, to na dzisiaj przygotowałam dla Was historię, o której jest niezwykle mało informacji w internecie, więc odcinek będzie też jednym z tych krótszych, ale mam nadzieję, że historia Was zaciekawi, zwłaszcza że jest to sprawa nierozwiązana. W dzisiejszej historii przenosimy się do Kłobucka. Kłobuck to mała miejscowość, ma kilkanaście tysięcy mieszkańców i leży około 20 km od Częstochowy. Ireneusz Imiełowski przychodzi na świat w 1963 roku. Razem ze swoim bratem i z rodzicami mieszka we wsi znajdującej się pod Kłobuckiem. Rodzina prowadzi tam 4-hektarowe gospodarstwo rolne. Na takim gospodarstwie zawsze jest coś do zrobienia, więc Ireneusz jest nauczony, że w wolnych chwilach pomaga rodzicom prowadzić właśnie tę działalność. Ireneusz kształci się na optyka i z sukcesem udaje mu się zdobyć ten zawód. Nie decyduje się jednak na pracę w zawodzie i w wieku 19 lat podejmuje swoją pierwszą pracę jako kierowca w karetce pogotowia w pogotowiu w Kłobucku. Pracę przerywa mu wtedy obowiązkowa w Polsce zasadnicza służba wojskowa. Jednak jak tylko kończy odbywać tę służbę, wraca na stanowisko kierowcy karetki w tym samym zespole. Jest to zespół pomocy doraźnej. Karetki nie wyglądają wtedy tak jak dzisiaj. Określa się je też mianem sanitarki. I sanitarka, którą jeździ Ireneusz, to Fiat 125P w wersji kombi. Nadchodzi piątkowy poranek 10 kwietnia 1992 roku. Ireneusz ma już wtedy 29 lat i od 10 lat służy w pogotowiu.
Tego dnia rano, jak w każdy inny dzień, kiedy była taka potrzeba, pomaga ojcu przy gospodarstwie, a dokładnie przy remoncie ciągnika. Pracy nie udaje się jednak skończyć, bo w okolicach godziny 19 Ireneusz musi już wybrać się do stacji pogotowia ratunkowego, gdyż zaczyna nocny dyżur. Umawia się z tatą, że dokończą naprawę następnego dnia. Początkowo wydaje się, że noc będzie spokojna. Przez pierwsze 2 godziny dyżuru, mniej więcej do godziny 21:15, Ireneusz musi wyjechać jedynie 2 razy na wezwania. W czasie, kiedy nie było wezwań, sanitariusze razem z kierowcami sanitarek przebywają w jednym pomieszczeniu i umilają sobie czas, żeby nie zasnąć, między innymi oglądaniem telewizji, ale najczęściej grą w pokera na pieniądze. Nie inaczej jest tym razem i jak Ireneusz wraca po tych 2 alarmowych wyjazdach, to siada z trójką kolegów i zaczynają grać w karty. Mimo że nie pojawiło się żadne nowe wezwanie, to tuż przed godziną 22 Ireneusz wstaje nieoczekiwanie od stolika i oznajmia kolegom, że musi na chwilę wyjść. Jedna z osób pyta go, gdzie się wybiera, dokąd idzie, ale on odpowiada tylko lakonicznie, że zaraz wróci, że musi wyskoczyć na jakieś 10-15 minut. Wychodzi szybko z budynku, wsiada do karetki i odjeżdża. Sprawia wrażenie, jakby bardzo się gdzieś spieszył. Ale nikogo to specjalnie nie dziwi. Koledzy już nie dopytują, gdzie idzie, po co, dlaczego się spieszy, dlaczego wyjeżdża karetką. Normalne bowiem jest w tamtych czasach, że jeśli karetki nie służyły na wyjazdach alarmowych, nie było żadnych wezwań i stały wolne, to kierowcy mogli je wykorzystywać jako taksówki do podwożenia znajomych albo do jakichś innych prywatnych celów kierowców. Ireneusz urywa się tego wieczoru w taki sposób nie pierwszy raz, więc żadnego z jego kolegów nie dziwi takie zachowanie i nie budzi w nich niepokoju. O godzinie 3:30 nad ranem dyspozytorka pogotowia wywołuje Ireneusza przez głośnik. Ireneusz jednak się nie odzywa, ale wywoływania słyszą inni kierowcy i sanitariusze, również ci, którzy są w pomieszczeniu, i jeden z nich udaje się do dyspozytorki, żeby powiadomić ją, że Ireneusza nie ma w budynku.
Dyspozytorka dzieli się z nim informacjami, jakie pozyskała od innej załogi sanitarki. Otóż około godziny 3:30 załoga innej karetki pogotowia, która wracała właśnie od pacjenta w Zabrzu, zobaczyła nieopodal zapory blisko zbiornika retencyjnego w dzielnicy Kłobucka Zakrzew jedną z kłobuckich sanitarek. Samochód miał włączone światła. Załoga zatrzymała się przy tym samochodzie, żeby zobaczyć, czy być może potrzebna jest jakaś pomoc. Okazało się, że drzwi od strony kierowcy były zamknięte, a te od strony pasażera nie. Kluczyki nadal tkwiły w stacyjce, a radio głośno grało. Nigdzie jednak nie było widać kierowcy. Po numerze rejestracyjnym ekipa sanitarki domyśliła się, że ten samochód należy do Ireneusza i niezwłocznie zadzwonili do dyspozytorki. Pytali, gdzie jest Ireneusz, że tutaj stoi jego karetka, a jego nigdzie nie widać. To właśnie to była przyczyna, dlaczego dyspozytorka zaczęła wzywać Ireneusza. Dopiero teraz do wszystkich dochodzi, że coś jest nie tak. Ireneusz wyszedł na 10-15 minut, ale 6 godzin temu i nadal nie wrócił. Przez godzinę koleżanki i koledzy z pogotowia szukają Ireneusza na własną rękę. Jednak po tym czasie zawiadamiają policję o zaginięciu kolegi. Policja szybko przyjeżdża nad zalew i przeszukuje samochód, jak i najbliższą okolicę. Policja potwierdza, że samochód nie jest zamknięty, że kluczyki tkwią nadal w stacyjce i że radio jest włączone. Dodatkowo zauważają, że na przednim siedzeniu leży saszetka, a w saszetce są pieniądze i dokumenty. Pieniędzy nie było dużo, bo 487 tysięcy złotych, czyli równowartość naszych dzisiejszych 48 złotych i 70 groszy. Wśród dokumentów policja znajduje prawo jazdy na nazwisko Ireneusza, a także kartę rejestracyjną jego sanitarki. W samochodzie znajdują się również koce i prześcieradła. Koce są porozrzucane, a prześcieradła, które powinny znajdować się na noszach, leżą na siedzeniu kierowcy. Z niewiadomej przyczyny w karetce policja znajduje również metalowy pręt o długości 60 cm.
W samochodzie nie udaje się jednak zabezpieczyć żadnych odcisków linii papilarnych. Po dogłębnym przeszukaniu karetki policja zaczyna przeczesywać teren znajdujący się nieopodal samochodu. Kilka metrów dalej znajdują w trawie but i spodziewając się najgorszego, zawiadamiają jednego z krewnych Ireneusza, żeby przyjechał na miejsce. Krewny ten potwierdza. But należy do Ireneusza. Policja wzywa straż pożarną, która po przybyciu na miejsce zaczyna od razu przeszukiwać brzeg zbiornika. Nie zajmuje im to dużo czasu, bo już po chwili napotykają w wodzie na ciało. Ireneusz ma na plecach mocno skrępowane ręce, które były związane kablem elektrycznym. Na twarzy ma liczne otarcia i ślady pobicia na głowie. Późniejsza sekcja wykaże, że Ireneusz żył jeszcze wtedy, kiedy wrzucono go do wody. Policja ustala, że sprawców musiało być co najmniej dwóch i że chcieli oni mieć pewność, że Ireneusz ze spotkania z nimi nie wyjdzie cało. Oprócz tego, że go pobili i zawlekli nad wodę i wrzucili do zalewu, tak go skneblowali, żeby mężczyzna, jeśli jeszcze żył, na pewno utonął. Policja przystępuje do śledztwa i zaczyna szukać świadków. Jednym z nich jest kierowca samochodu osobowego. Zeznaje on, że około godziny 22:30, czyli mniej więcej jakieś 30-40 minut po wyjściu Ireneusza z budynku, zauważył karetkę stojącą w pobliżu zalewu. Sanitarka stała zaparkowana równolegle do drogi i była nieoświetlona. Nigdzie nie było kierowcy, ani w środku, ani w pobliżu samochodu. Policja ustala na podstawie tych zeznań, że karetka w tym czasie była inaczej zaparkowana niż wtedy, kiedy ujawniła to ekipa sanitarki, która wracała z Zabrza około godziny 3:30. Pustą i nieoświetloną sanitarkę stojącą na poboczu widzieli też dwaj klienci baru znajdującego się niedaleko. Byli oni jednak wtedy pod wpływem alkoholu i nie byli w stanie precyzyjnie powiedzieć, która mogła być wtedy godzina. Policja dociera też do dróżniczki obsługującej przejazd kolejowy w pobliżu. Dróżniczka pamięta, że około godziny 22:30 podnosiła szlaban, żeby przepuścić karetkę pogotowia, która jechała z centrum Kłobucka w stronę Zakrzewa.
W samochodzie zauważyła sylwetki 5 osób, jednak przez to, że było już ciemno, nie widziała ich twarzy. Nie minęła nawet minuta, a już musiała znowu podnosić rogatki, bo w tym samym kierunku jechał inny samochód. Ale kobieta niestety nie wie, jaka to była marka samochodu. Potem widziała jeszcze oba samochody, czyli ten samochód osobowy, jak i sanitarkę Ireneusza, które stały na poboczu i oba były oświetlone. Nie zauważyła jednak, żeby coś działo się wokół tych samochodów. Nie widziała też, kiedy ten samochód osobowy odjechał. Ale jak zrobiło się jasno, około godziny 3 nad ranem, zobaczyła, że karetka nadal stoi zaparkowana w tym samym miejscu. Policja rozmawia również z mieszkanką domu, który stoi niedaleko zalewu. Kobieta zeznaje, że około godziny 23:30 usłyszała, jak zatrzaskują się drzwi do samochodu i jak samochód odjeżdża. Założyła wtedy, że to na pewno jakiś wędkarz, gdyż często przyjeżdżali oni nad zalew i parkowali w tym miejscu. Jeszcze inny świadek, kierowca samochodu osobowego, zeznaje, że wieczorem widział nad zalewem samochód osobowy w jasnym kolorze. Najprawdopodobniej był to, w jego ocenie, Polonez albo Fiat. Przy samochodzie zauważył sylwetki dwóch mężczyzn. Jeden z nich mógł mieć 175 cm wzrostu i był ubrany w kurtkę skórzaną. Drugi sprawiał wrażenie wyższego i szczuplejszego. Jednak gdy mijał tych mężczyzn i snop świateł padł na ich twarze, ci równocześnie i dosyć szybko odwrócili głowy. Mężczyzna poczuł wtedy, że tamci dwaj panowie zdecydowanie nie chcą, żeby on im się przyglądał. Oprócz dotarcia do tych świadków, policji nie udaje się niestety zbyt wiele ustalić. Jedyne, co jest pewne, to że od momentu wyjazdu z bazy karetka pogotowia Ireneusza przejechała nie więcej niż 10 kilometrów. W związku z tak dużą niewiedzą, co się stało, śledztwo zostaje umorzone po 8 miesiącach, ale policja nie poddaje się i prowadzi nadal czynności operacyjne. W 1994 roku pojawiają się nawet jakieś nowe dowody w sprawie, ale niestety w kolejnym roku z powodu niewykrycia sprawcy śledztwo zostaje ponownie umorzone. Przedstawię Wam 5 hipotez, jakimi posługiwała się wtedy policja. Niektóre z nich są bardziej wiarygodne, niektóre mniej. Niektóre były bardzo szczegółowo dopracowane, niektóre to był tylko jakiś zalążek myśli, ale niestety jeden czynnik mają wspólny, żadna z nich nie doprowadziła do wykrycia zbrodniarza.
Pierwszą z hipotez, która bardzo szybko została odrzucona, był motyw rabunkowy. Jak pamiętacie, w samochodzie znaleziono gotówkę, więc gdyby był to motyw rabunkowy, pieniędzy na pewno by nie było, zwłaszcza że leżały w bardzo widocznym miejscu. Na szyi denata znajdował się również złoty łańcuszek z krzyżykiem, więc gdyby złodzieje chcieli okraść Ireneusza, na pewno by go ze sobą wzięli, zwłaszcza że Ireneusz był zakneblowany, więc takie zerwanie łańcuszka wydaje się wtedy dosyć prostym zadaniem. Drugą hipotezą, a w zasadzie takim zalążkiem hipotezy, było założenie, że Ireneusz być może pojechał do domu coś zjeść. Może ta sprawa ma zatem związek z domem rodzinnym albo jakimiś osobami, które mieszkają w pobliżu. Jednak temu, że Ireneusz przyjechał wtedy na kolację, zaprzeczyła jego mama. Poza tym Ireneusz do pracy zabrał sobie kanapki i termos z herbatą, tak więc nie miało trochę sensu, żeby właśnie z tego powodu wrócił do domu, zwłaszcza że wyszedł z niego do pracy około godziny 19. Hipoteza trzecia mówiła o tym, że Ireneusz miał romans z kobietą, która była mężatką i która mieszkała w Kłobucku. Podobno jej mąż często przebywał za granicą, więc Ireneusz miał możliwość spędzania z nią trochę czasu i z pracy urywał się do niej, żeby się z nią spotkać. Zdradzany mąż podobno wiedział o tym romansie i odgrażał się Ireneuszowi, a ten, zgodnie z zeznaniami niektórych świadków, pytał ich podobno, gdzie można kupić taki gaz obezwładniający, żeby w razie czego móc się obronić przed tym mężczyzną. Ta hipoteza nie została wykluczona, być może było to faktycznie jakieś zabójstwo z miłości, ale nie ma żadnej pewności, że akurat było związane z tą historią. Ta mężatka, o której mowa, nigdy nie została znaleziona przez śledczych. Nie wiadomo, czy ta kobieta w ogóle istniała i czy ta historia jest w ogóle prawdziwa. Oficjalna informacja była taka, że Ireneusz był kawalerem i nawet jeśli miał jakieś związki z kobietami, to były one przelotne, w żadnym nie był jakoś dłużej i na pewno nie planował małżeństwa. Ireneusz był też określany typem samotnika. Nie miał jakiegoś bogatego życia towarzyskiego. W sumie nie miał żadnego życia towarzyskiego. Żaden z kolegów nie odwiedzał go w domu rodzinnym, nie chodził na piwo, nie chodził do jakichś dyskotek. Ludzie spostrzegali go jako osobę tajemniczą i niekonfliktową.
Jego koledzy z pracy też zeznawali, że Ireneusz był bardzo skryty i mimo że spędzali ze sobą dosyć dużo czasu, jeśli nie było wyjazdów, a mieli wspólne dyżury, to nie mówił wcale o swoich prywatnych sprawach, o życiu prywatnym, więc tak naprawdę niewiele o nim wiedzieli z tej perspektywy. Rodzina też zgodnie twierdziła, że Ireneusz nie zwierzał się im w ogóle z prywatnych spraw. Jeśli uwikłał się w jakiś romans, być może jakiś niebezpieczny romans albo niebezpieczną miłość, to nie zwierzał się nikomu, przez co nikt w tej sprawie nie mógł pomóc śledczym, żeby wskazać jakiś trop. Czwarta hipoteza to tak naprawdę miał być przełom w śledztwie, który zrodził bardzo dużą nadzieję w policjantach. Otóż do morderstwa Ireneusza przyznał się niejaki Daniel P. Daniel, mimo że nie pracował na pogotowiu w Kłobucku, to bardzo często tam bywał i znał wszystkich kierowców i sanitariuszy, grywał z nimi bardzo często w karty albo przesiadywał w kotłowni. Był to taki stały bywalec pogotowia, który chyba nie miał za dużo do robienia w życiu i tak sobie umilał swój czas. Daniel był też w budynku pogotowia 11 kwietnia 1992 roku. Tutaj przypomnę, że zabójstwo Ireneusza miało miejsce pomiędzy 10 a 11 kwietnia w nocy i właśnie wtedy zwierzył się jednemu z pracowników kotłowni, że to on zabił Ireneusza. Jako powód wskazał, że Ireneusz oszukiwał go grając w karty, że oszukiwał go przy pokerze. Daniel podobno miał tak duże wyrzuty sumienia, że nawet próbował się powiesić. Pracownik kotłowni po takich nowinkach od razu powiadomił policję. Daniel niezwłocznie został przesłuchany, ale zaprzeczył wszystkiemu. Powiedział, że nie zabił Ireneusza. Policja również niezależnie zebrała dowody, które w żaden sposób nie potwierdzały tego, że to Daniel mógł być mordercą. Faktycznie potwierdzono, że Daniel przebywał w pokoju socjalnym sanitariusza tej nocy i że grał z nimi w karty do 1:00 nad ranem, ale opuszczoną karetkę świadkowie widzieli już przy drodze, przy zalewie około godziny 22:30, więc nie było możliwości, żeby Daniel był w dwóch miejscach równocześnie i mógł dokonać tego zabójstwa. Ireneusz wyszedł przecież kilka godzin wcześniej z bazy, a Daniel w bazie pozostał. Ponadto policja ustaliła, że Daniel cierpiał na zaburzenia psychiczne i mniej więcej w okresie, kiedy doszło do zabójstwa, u Daniela objawił się stan maniakalny.
Tak więc hipoteza numer 4 to ślepa uliczka i do niczego więcej nie doprowadziła śledczych. Hipoteza numer 5, czyli ostatnia, to hipoteza, która w ocenie policji jest najbardziej prawdopodobna. Mówi ona o tym, że Ireneusz prowadził jakieś interesy, być może nielegalne. I to właśnie one mogły doprowadzić go do takiej tragicznej śmierci. Śledczy domniemają, że tego feralnego dnia wyjechał, żeby z kimś się spotkać i że spotkał się z tą osobą albo osobami właśnie nad zalewem, w którym stracił swoje życie. Aczkolwiek nie wyklucza się możliwości, że ofiara spotkała się ze swoimi mordercami w innym miejscu, a nad zalew została tylko dowieziona, może została ogłuszona w innym miejscu. No na te pytania na razie nie ma odpowiedzi. Przyczyną śmierci Ireneusza może było to, że stał się niewygodnym świadkiem jakiegoś zdarzenia, jakiejś rozmowy. Być może dowiedział się o jakimś poważnym przestępstwie, może to było przestępstwo, którego dopuścili się jego wspólnicy, a ci wystraszyli się i po prostu odebrali mu życie. Teoria o wspólniku wydaje się o tyle bardziej prawdopodobna niż inne teorie, że bardzo dziwne i zaskakujące jest to, że mężczyzna, który pełni dyżur, jeździ karetką pogotowia, czyli ma być dostępny, ma ratować czyjeś życie, wychodzi z pracy i nikt przez 6 godzin w ogóle go nie szuka. Nikt się nie zastanawia, gdzie on jest, czemu nie wrócił. Nikt nawet nie szuka samej karetki, która przecież mogła być potrzebna w każdej chwili. Oczywiście pod tym kątem policja przesłuchiwała też pracowników pogotowia, jednak podobno byli oni milczący. Podobno nic nie widzieli, nic nie słyszeli. Policja zastanawia się, czy nie jest tak, że może po prostu kogoś kryli, może kryli osobę, która była wśród nich. Do tej sprawy na szczęście wróciło archiwum X i policjanci, którzy są w tym wydziale, wypowiadają się, że być może było tak, że ci ludzie, którzy w 1992 roku mieli wtedy pracę w pogotowiu, bali się postępowania dyscyplinarnego, bali się, że zostaną zwolnieni, ale że teraz są już na emeryturze, a to składanie fałszywych zeznań się przedawniło, więc nie muszą się bać odpowiedzialności. Może kogoś ruszy sumienie i powie, co naprawdę się wydarzyło, albo da policji jakąś wskazówkę, która przybliży policję do znalezienia sprawcy.
Za tą hipotezą przemawiają też zeznania jednej z koleżanek Ireneusza, który podobno zwierzał się jej, że często jeździł do Częstochowy albo do innych miejscowości na Śląsku w tak zwanych interesach, ale nigdy nie powiedział jej, czym te interesy są. Raz wspomniał coś o jakimś przewozie mebli. A sam wydźwięk tej rozmowy między nimi polegał na tym, że Ireneusz chciał pochwalić się, że w dosyć krótkim czasie zarobił albo zarobi dosyć dużo pieniędzy i za te pieniądze będzie chciał kupić sobie nowy samochód. Matka zamordowanego wspomina też jedno wydarzenie z lipca 1991 roku, kiedy to do ich domu przyjechało dwóch nieznanych jej mężczyzn. Przyjechali taksówką i rozmawiali na osobności z Ireneuszem dosyć ostro i burzliwie, a kiedy odjechali, a matka zapytała go, o co chodziło, ten wybuchł i powiedział, że ma się tym nie interesować, że to nie jest jej sprawa. Policji niestety nigdy nie udało się dotrzeć do tych mężczyzn, ani potwierdzić tego zeznania. Do dzisiaj nie wiadomo również, o jakie interesy mogło chodzić. Rozważano m.in. handel narkotykami, ale nie udało się ani potwierdzić, ani wykluczyć tego wątku. Skontrolowano też stan leków, gdyż założono, że pracownik pogotowia miałby łatwy dostęp do leków i mógłby prowadzić nimi nielegalny handel. Jednak taka kontrola nie potwierdziła żadnych braków. No i niestety do jednego z wątków policja trafiła stosunkowo późno, prawdopodobnie zbyt późno, bo dopiero 3 lata po zabójstwie mężczyzny. Okazało się, że bezpośrednio przed śmiercią Ireneusz był w restauracji Kosmos, która znajduje się w Kłobucku. I pomimo tego, że policja przesłuchała świadków i personel, który pracował w restauracji w kwietniu 1992 roku, to po takim czasie już nikt nie pamiętał, czy Ireneusz faktycznie tam był, co robił, czy z kimś był, czy był sam i jak długo to trwało. A być może spotkał się wtedy właśnie ze swoim mordercą. Sprawa przedawni się za niecałe 2 lata, w 2022 roku. Miejmy nadzieję, że do tego czasu naszym śledczym z archiwum X uda się ustalić przebieg zdarzeń i znaleźć osoby odpowiedzialne za śmierć Ireneusza. Mężczyzna był lubiany, był określany jako człowiek bezkonfliktowy, uczynny i służący pomocą innym.
Czy prowadził drugie życie? Czy miał kontakt z jakimiś gangsterami? Dlaczego tak często wychodził z pracy na te kilkanaście minut? Co wtedy załatwiał? Z kim się spotykał? Te pytania niestety na razie pozostają bez odpowiedzi. Dziękuję Wam za wysłuchanie tej historii i jak zwykle ostatnio chciałabym Wam polecić nowy podcast true crime'owy, który niedawno pojawił się na YouTubie. Kanał nazywa się Krymi Land. Są to świetnie opracowane historie dotyczące naszych sąsiadów, dokładnie Niemiec. A ode mnie to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!